Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o nowej formacji schodkowej, o której niedawno, jakby tak powiedzieć, Lilith wypuściła, dała takie małe, małe, małe informacje dotyczące tej formacji. I powiem wam, że no, byłem trochę, trochę byłem, jakby tak powiedzieć, zdziwiony, że oni coś takiego w ogóle wypuścili, bo szczerze wam powiem, że te formacje, przeważnie jak oni tam wypuszczają, no to nie wypuszczają mnie tam w jakichś takich większych patchnotach, a nie tak, że nagle wrzucą, o, nowa formacja, efekt formacji, oddział użytkownika zyskuje premię do szybkości marszu, gdy kieruje, gdy marszuje do zmobilizowania armii lub garnizonu. Hmm, powiem wam tak, to, to jest taki bardzo dziwny ukłon, ukłon ee, dla Belizariusza nowego, tak mi się zdaje, bo nie chcę, że on miał jeszcze tą formację, jakby miał szybko tam do e, zmobilizowania armii lub też garnizonu dopadać. Z jednej strony to też jest dobre, bo można, jeżeli na przykład nie wyrobiło się tego rally, a trzeba chcemy dołożyć, do, do, w sensie chcemy dołączyć, no to szybko takim e, marszem możemy dojść, tak? To też z jednej strony może fajna opcja, ale czy to jest komuś potrzebne? Czy to komuś się, się przyda? Tak szczerze? Tak naprawdę, no powiem wam, że no dla mnie to jest dziwna opcja, jeżeli chodzi o tą nowe, nową formację schodkową. Eee, tutaj jak widzicie też w tej aktualizacji, którą tutaj wprowadzają, pomału y, pojawiło się uzbrojenie do formacji tulipanowa kaskada, ogólnie do całej serii tulipanów. Eee, przykładowa inskrypcja specjalna, oddział użytkownika w momencie premii do szybkości. Aha, przykładowa inskrypcja specjalna. Czy jeszcze premię? No tu totalnie nie wiem, będziemy chyba biegać od mapy do mapy, tak? Źródło uzbrojenia, oprócz standardowych sposobów uzyskiwania uzbrojenia, takie jak podróż, odprawy, pakiety, uzbrojenia dla nowej formacji, będzie można znajdować w skrzynkach z wyborem formacji oraz skrzynkach z losowym uzbrojeniem po aktualizacjach dnia dwudziestego szóstego lutego. Aha, czyli to, to już tak, w przyszłości w ten sposób będzie można również zbudować uzbrojenia dla innych nowych formacji. No, czyli to, co już wiemy, że tutaj jakoś ta, jakiś tam temat tych formacji bardziej rozbudowany i mamy, możemy lepiej zdobyć. Nie powiem, bo po tej aktualizacji forum i muzeum te formacje, no, tropią niezłe. Już nie mówię o kwestiach inskrypcjach, czy też tam bazowych statach, ale wygląda to dużo lepiej niż wyglądało, prawda? Więc no coś nowego. Nie wiem, czy to tak naprawdę ta formacja się przyda. No ja bym to stawiał ogólnie pod arkę, bo tak nawet Belizariusz jest pod tą arkę.
Ciekawi mnie, ciekawi mnie bardzo te testy, bo czekam z tymi główkami, bo jeżeli się okaże, że ten Belizariusz, że jednak na tej ekspertyzie i coś tam może robić, może być jako drugi dowódca, naprawdę niezły, można go jakoś tam mieszać, no ja jestem bardzo przyszykowany na to. Nie będę ukrywał, że mm, jeżeli to <laughs> ten Belizariusz nie wypali, to, to po prostu chyba skończę sobie Hermana, żeby mieć przygotowany na kolejki wiki mój, mój nowy marsz, więc no, mam nadzieję, że to wszystko się fajnie potoczy. Przy okazji, jak rozmawiamy o nowej formacji, przyjrzymy sobie o tutaj o takich nowościach, co tam Lilith też wrzuciła, bo yy, powiem wam, że w ostatnim czasie yy, oni wrzucają co chwilę jakieś takie mini informacje. Jest tego więcej, bo widzicie, tu weszła ta nowa formacja, potem wypuścili informację, że możemy zrobić jakiś tam krótki filmik na temat Rise of Kingdoms i możemy wygrać tam osiem i pół tysiąca dolarów, jeżeli wygramy w tym. No to już jest taki naprawdę ktoś musiałby naprawdę siedzieć w tej, w tej, w tym wideo i zrobić naprawdę taki fajny montaż pod Rise of Kingdoms, że to wygrał bez, by, by, bez dwóch zdań. Więc moim zdaniem to już jest dla takich graczy, czy graczy, też ludzi, którzy naprawdę się tym e, obrabianiem filmów e, zajmują i naprawdę coś takiego w tematyce Rise of Kingdoms e, by ich zainteresowało, żeby tutaj zachwycić e, administrację Lilith. Więc z jednej strony fajna opcja, z drugiej strony no trzeba się napracować, żeby te osiem i pół tysiąca dolarów zdobyć. To tu mamy kolejny zespół Przemek nowy projekt o nazwie Ogniskiem Smoka. O tym powiem wam, że nie będziemy rozmawiać, z prostego względu, za niedługo wyjdzie druga część, yy, yy, jakby tak powiedzieć, yy, rozmowy królów. Yy, tym razem nagrywał ją Snow, yy, więc tym razem będziecie mogli zobaczyć u Snowa, jak to, jak te, jakie tam różne właśnie tematy wrzucaliśmy na ruszt, między innymi właśnie ogniska z, z rokiem, więc może tam parę ciekawych informacji wam też wyjdzie, bo nie powiem, no idealnie się złożyło, że mieliśmy tą rozmowę, wyszły tam te informacje, no ide-, idealnie, idealnie nam się złożyło na naszą rozmowę. Kolejna trzecia, jak będziemy organizować trzecie spotkanie, to już będzie ze mną, w sensie już u mnie, jakby tak powiedzieć, organizowane, więc już będziemy nagrywać filmik bezpośrednio, jakby tak powiedzieć, u mnie na kanale. Więc też, też, też mam nadzieję, że tam ciekawe rzeczy po jakimś miesiącu, może półtora się pojawią, bo nie ma sensu chyba nagrywać częściej te, takich zebrań. Zobaczmy, co tu jeszcze ostatnio nowego wpuścili. Mm, a, interfejs podczas przesuwania w mapie, aktywowanie zwijania, może wszystkich interfejsów w widoku strategicznym. Aha, czyli tam jakiś błąd wyskakiwał. No, czasem tak bywa. Czasem też tak bywa, więc yy, te, te błędy oni wyłapują dość szybko i zaraz, zaraz je tutaj tam info, yy, wrzucają. O, ktoś mi tutaj, ktoś mi tutaj coś podwędził. To tak szybko?
Aha, aha, to były rubinki, no, bo, a, no tak, bo teraz sobie zacząłem zbierać rubinki. Bo jeszcze jest H S N do Kingslandu, wiem, że jest półtora dnia, ale robiliśmy M G i już nie chcę mi się marnować tych teleportów, już trochę zmarnowałem ich. Eee, I stwierdziłem, że tak to jak e, robiłem M G, tak zobaczycie sobie tutaj. Mm, hmm, hmm, hmm. Musiałem troszeczkę nabić, jakby tak powiedzieć, dodatkowych punktów, żeby być tam w tej top czwórce. No tutaj Hades musi nadrobić trochę punktów, bo on będzie trzeci, ja będę czwarty. No i tu mam taką zagwozdkę, czy wybrać Jana Žižkę, czy wybrać Atylę. Niby Atylę można kupować z tych pakietów dziennych, go zdobywać. Znowu Jana Žižka potrzebuje drugie, musi mieć Herakliusza. To są kolejne złote głowy. A tyle można pomalutko sobie robić. No fajnie mieć Atylę, nie w tym momencie, jeszcze po tej aktualizacji muzeum, która wejdzie, to chyba, że już jest. Nie, jeszcze jej nie ma. Pyrus jest już rozwinięty. Nie, Pyrus ma jeszcze dwa. No ogólnie jak wejdzie, to Atyla będzie naprawdę takim no na dużym propsie, więc szykujcie się, że Atyla będzie grywalna na e, K V K, gdzie będzie z artefaktem, więc ja tą Atylę będę myślał na niej bardzo mocno, może z M G se po prostu ją będę robił. E, no ale, ale a naprawdę myślę o niej niż bardziej o niej niż chociaż chciałem mieć taki jeden, wiecie, garnizon, który zawsze stanie, pobroni e, zamku i, i byłem bliski tego w pewnym momencie, ale potem po prostu odpuściłem, bo gdybym miał lepszy gear na piechocie, powiedzmy taki złoty gear na piechocie, to bym bez, bez problemu poszedł w Gorgo, nie? Wrzuciłbym w Gorgo i się nie przejmował, nie? Może bym tam gdzieś Zenobię pobał, pobał, zrobił czy też Herakliusza, bo oni też z nią sobie dobrze radzą normalnie, bez artefaktów. Z artefaktem to jest inna brocha, prawda? A ty z Atylą lepiej by sobie na, na taki garnizon doradził. Więc yy, no tak, tak to mniej więcej wygląda. No staram się tutaj mm, to proporcjonować. Mm, zobaczymy jak to, jak, jak te porcyjki wyjdą. Eee, no i powiem wam, że chyba na dzisiaj tyle. Dzisiaj krót, króciutki filmik. Eee, a, w sumie możemy sobie jeszcze porozmawiać o jeszcze dwóch ostatnich rzeczach. Przepraszam, bo tak myślałem, że skoczyłem, ale zapomniałem wam jeszcze powiedzieć tak, no Wojna w Kanionie e, po raz kolejny nas zaskoczyła, bo dostaliśmy chyba królestwo trzy zero dziewięć trzy. Nie wiem, jakieś królestwo jest bardzo młode, ale no wygrywamy z nim bardzo prosto, bo mają bardzo, jak to się popatrzy, bardzo słabe te wojska. Ich najlepsi gracze, poczekajcie, ich najlepsi gracze, oni są K D A, tu i zobaczę. Oni, ich najlepsi gracze zostali zaraz, o, najlepszy gracz został zaraz wprowadzony na ziemię. Ja się bawiłem z tym też, więc no wszystkich tych, to co mogliśmy zdobywać złotem, tak widzicie, pozdobywaliśmy, więc bardzo, bardzo, bardzo będą, mam nadzieję, fajne nagrody i, no, i, i to fajnie po prostu będzie wyglądało.
E, jeżeli chodzi o kolejną opcję, no to jak widzicie, mamy przejść do historii. Czyli tutaj królestwo zawdzięcza chwałę swoim zarządcom, ale które z nich przypadnie największy zaszczyt? Czy tutaj no, osoba z największymi głosami wygra, e, jakby tak powiedzieć, e, te e, takie zaszczyt, czy też ogłoszenie w królestwie. No jest to Dizzy. Dizzy jest dość aktywnym graczem i dość mocne ma konto, które kupił od kolegi Hadesa, no bo Hades kupił od innego kolegi, to tak się koło Macieju. Ja akurat tutaj mam dwadzieścia dwa punkty, czyli według tego jestem gdzieś tam na poziomie raz, dwa. Tutaj chłopaki mają egzeko trzecie, no to gdzieś jestem na czwartej pozycji, tam piątej można powiedzieć, więc nie, nie liczę jakoś bardzo za, za ten. Sam za siebie zagłosowałem, tak. Jak ktoś mi wypomni, to tak. A wiesz dlaczego? Bo wiem, że te osoby, które są tutaj, też na siebie same głosowały, bo przypadkiem zobaczyłem screena Dizzy'ego, widziałem też Hadesa, oni też na siebie zagłosowali. Ja wiem, że Dizzy, na Dizzy'ego niektórzy jego poplecznicy z farmy yy, głosowali, więc powiedziałem, wiecie co, jeżeli tak, to ja też się zagłosuję. Nie będę miał skrupułów. Zresztą troszeczkę tutaj za niedługo dostaniecie filmik, yy, który też oczywiście nagram, bo jeszcze nie mam nagranego, że no powiem wam po prostu, co się dzieje u nas na królestwie. Yy, no i też pomalutku będę was przygotował do zmian, bo nie będę ukrywał, że no ja te, w tym królestwie pomalutku znikam i będę migrował na nowe królestwo. Mam już tam w planach parę rzeczy, więc, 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 więc zobaczymy, jak tropy wrócą. Mam w planie już królestwo, ale to już ogłoszę, jak zrobię oficjalne jakieś pożegnanie lub też przywitanie nowego królestwa, to będzie na pewno, w, na, mam nadzieję, nawet w dwóch filmikach, więc fajnie będzie, fajnie będzie yy, zmienić K D, yy, bo już tutaj mój czas się na, na tym królestwie kończył od jakiegoś czasu. To, co się tutaj dzieje z R cztery i z ich upodobaniem podejście do gry, to jest po prostu tragiczne i lepiej jest po prostu odejść z tej łajby, która już tonie od dwóch, od dwóch czy trzech K V K i, yy, i wiem, że ludzie tutaj stąd będą odchodzić, więc no tak to wygląda z mojej strony. Yy, dzięki wielkie, że wspieracie mój kanał, że subskrybujecie przez cały czas, jeżeli możecie, lajkujcie, subujcie, udostępniajcie kanał innym. Yy, rozwijajmy ten kanał, pchajmy do przodu, naprawdę fajnie to się rozwija. Yy, I tu też na koniec dla moich widzów, którzy oglądają Rise of Kingdoms, jak i Call of Dragons. Słuchajcie, Call of Dragons będę starał się wypuszczać co dwa dni, z tego względu, że nie mam takiego dużego <laughs> czasu ostatnio, żeby kręcić filmy codziennie wam tu na dwie gry, ale pojawi się coś nowego z Call of Dragons, coś, co już będzie stworzone typowo przez Polaków, więc bardzo fajna opcja, więc mam nadzieję, że, że będziecie zadowoleni. No i jakiś tam contencior wleci, prawda? Trzymajcie się, na razie, hej!